Witam serdecznie. Dziś moim Państwa gościem jest starosta rawski, pan Józef Matysiak. Witam pana.
Dzień dobry bardzo. Dzień dobry, witam.
Panie starosto, jesteśmy w takim okresie, kiedy zamykamy jeden rok, rozpoczynamy za chwilę drugi, a więc przygotowujemy budżety. Proszę powiedzieć, czy w tej sytuacji, kiedy generalnie mówi się o tym, że pieniędzy nie ma, nie ma ich rząd, dziura budżetowa jest coraz większa, a im mniej pieniędzy w rządzie, tym mniej spływa do samorządów, a jeśli do tego dodamy ewentualnie przyjście kolejnej fali kryzysu, czyli mniejsze podatki, no tym ta, ta sytuacja może być jeszcze gorsza. Jak jest tutaj w powiecie rawskim? Czy pan zauważa te, brak tych pieniędzy i na co brakuje?
Czy jesteśmy przyzwyczajeni do tego już w samorządach, że przybywa zadań, a nie przybywa środków na te zadania. To nie jest nic nowego, to nie pierwszy rok. Rzeczywiście widzimy pewne trudności w realizacji budżetu, bo chociażby udziały w podatkach, które były zaplanowane. Minister finansów, przysyłając wytyczne do tworzenia budżetu do samorządów, zakłada, że będą określone wpływy podatkowe. No i ponad pół miliona udziału będzie mniej, więc to jest znacząca na pięćdziesięciomilionowy budżet, jest to znacząca kwota. Będziemy musieli sobie z tym radzić i taką wiedzę mamy pod, pod koniec roku, więc to też jest niedobre. Natomiast jak we wszystkich samorządach jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że, że po prostu trzeba realizować swoje zadania.
To gdzie te pół miliona znajdziecie, których wam będzie brakować?
Czeka, liczymy, czekamy, więc muszą być pewne, pewne zapasy. To, to nie pierwszy raz. To nie pierwszy raz, natomiast weszły nowe regulacje, jeśli chodzi o standardy budżetowe i w tych nowych realiach no jest coraz trudniej, bo zakłada się, że wydatki bieżące muszą być pokryte wpływami bieżącymi. No, te reguły budżetowe nowe ograniczają w wielu, w wielu samorządach wydatki.
A pana zdaniem, czy te nowe reguły finansowe, tak jak twierdzi rząd, są rzeczywiście w stanie wpłynąć na zmniejszenie deficytu państwa? Bo tak naprawdę ta ilość To ta dziura budżetowa generowana przez samorządy, tak naprawdę w skali całego budżetu państwa to jest tam raptem chyba kilka czy kilkanaście procent, więc to nie jest aż taka, taki du-, du-, znaczący odsetek tej dziury.
Zgadza się, to, to zresztą wielokrotnie ze strony samorządowej, my na Forum Związku Powiatów Polskich, ja byłem członkiem zarządu Związku Powiatów Polskich w poprzedniej kadencji, wielokroć żeśmy wskazywali, że, że nie tutaj jest najistotniejsze źródło i ma pan rację i, i wiemy o tym, że gro problemu, czy ten ciężar problemu to jest po stronie administracji rządowej, nie samorządowej. Musimy wiedzieć, że kreując wydatki, więc realizując inwestycje, przecież samorządy przyczyniają się do tego, że napędza się koniunktura, bo, bo jeśli budujemy drogi, czy remontujemy obiekty, czy budujemy nowe obiekty, to pracują, to tam znajdują zatrudnienie ludzie, to dokładnie.
Są to pieniądze wpompowane w gospodarkę.
Dokładnie i można dyskutować, czy, bo teraz jest taki etap, że zaczyna się dyskusja, czy wszystkie inwestycje były celowe. Tak, różnie, różnie to bywa, natomiast trudno policzyć, jak szybko zwraca się droga. My w większości no, no, obserwujemy taki proces zajeżdżania dróg lokalnych, bo buduje się autostrady w nienależyty sposób, czy drogi krajowe, czy zaplanowane są rekompensaty dla samorządów, które obsługują, które, które są zarządcami dróg lokalnych, a przecież większość z nas, większość społeczeństwa codziennie porusza się najczęściej na drogach gminnych, powiatowych, rzadziej wojewódzkich, rzadziej krajowych i autostradach, więc to jakość naszego życia, trudno to jest policzyć, prawda, czy jak szybko się zwraca droga, nie tylko ona, właśnie, no właśnie, jak, jak to zrobić.
I jak przeliczyć tą jakość życia, która się poprawia na pieniądze?
Także y, jesteśmy oczywiście po, y, po prowizorium budżetowym. My w powiecie rawskim chcielibyśmy, żeby y, i tak, i tak, takie mamy uzgodnienia z y, panią przewodniczącą Rady Powiatu, i z, żeby sesja budżetowa była w tym roku, żebyśmy budżet uchwalili w, w, no, w końcu grudnia, dokładnie trzydziestego grudnia. Taki mamy zamiar, żeby ta uchwała była przyjęta. Oczywiście prowizorium budżetowe zostało przedłożone radnym i Regionalnej Izbie Obrachunkowej zgodnie z terminem ustawowym do piętnastego listopada. Planujemy przy tych, tych trudnych realiach budżetowych jednak no, prawie ponad osiem procent na inwestycje, mniej niż, mniej, mniej niż byśmy, niż byśmy chcieli.
Jakie, jakiego typu będą to inwestycje w przyszłym roku?
Mamy już wstęp, po wstępnym, po wstępnej ocenie Nasz wniosek został zakwalifikowany do Narodowego Programu Budowy Dróg Lokalnych. Jest to przebudowa drogi, modernizacja drogi Pukinin-Mogielnica, tym razem w miejscowości Sapkowice. My konsekwentnie realizujemy. W bieżącym roku był modernizowany na tym ciągu drogowym odcinek do, też w gminie Sapkowice. Natomiast i to jest, i to jest jedno takie zadanie drogowe. Zaplanowaliśmy wymianę dachu na budynkach szpitala z tego eternitu i no właśnie.
Wreszcie.
I, i co się da, jeśli chodzi o, jeśli będą możliwości, to dalej termomodernizację, wymianę okien. I z takich większych zadań no, kontynu- mamy zapisane w budżecie środki na budowę krytej pływalni. Opóźnia się to zadanie, ale zabezpieczamy pieniądze.
W czerwcu podobno ma być wreszcie otwarcie.
Więc no, środki zabezpieczamy i to jest prawie dwa miliony złotych.
Jest to całość już zobowiązania, które powiat zobowiązał się dołożyć?
Tak, tak, powiatu. No my, my w tym roku mieliśmy też zabezpieczone, zgodnie z umową realizujemy, czy płacimy za przedstawione faktury. Jeśli takich nie ma, no to trudno płacić za, za nic, prawda?
Mhm.
Więc takie zabezpieczenie jest. I to sięgamy, więc niestety dotacja z Narodowego Programu Dróg Lokalnych to tylko trzydzieści procent, a nie pięćdziesiąt procent, jak było dotychczas. No ale też nie ma się co obrażać, trzeba sięgać po, i po takie środki. Cieszę się, bo, bo tam osiem powiatów się zakwalifikowało. Jest to wstępne, mam nadzieję, że, że, że no już w końcu listopada będziemy, czy na początku grudnia zobaczę wpisany na listę ministra teraz już cyfryzacji i administracji powiat rawski jako beneficjenta tych środków.
Panie starosto, ale nie ma co chyba ukrywać, że jednak największym problemem nie tylko dla powiatu rawskiego, dla wielu powiatów, ale dla powiatu rawskiego także, to szpital i długi związane ze szpitalem. Proszę powiedzieć, jak, jak, jak tą sytuację staracie się rozwiązać i czy będziecie podejmować kolejną próbę, żeby odciąć to, to zadłużenie i ewentualnie stworzyć spółkę, ten szpital oddać jakiejś innej spółce wyspecjalizowanej.
Ciągnie się, ciągnie się. Jesteśmy, po, znaczy tak, no my konsekwentnie tutaj podchodzimy do, do tych kwestii. Pier- skorzystaliśmy w pełni z etapu oddłużeniowego, z takiego projektu oddłużeniowego, to, który parę lat temu mógł być realizowany i znacząco wtedy zostały zredukowane długi. Powiat rawski poręczył znaczące kwoty, bo Ponad dziesięć milionów złotych kredytów dla szpitala i to ciąży na, to ciąży na wskaźnikach budżetowych, to wiąże nam ręce.
Bo tak naprawdę to zadłużenie jest największym problemem, nie, nie, nie bieżąca działalność.
Tak. Znaczy, no jest to, znaczy substancja, jest wiele, wiele, to są wieloletnie zaszłości.
No i sam, i sam budynek, który wymaga ciągłych inwestycji.
Jesteśmy po intencyjnych uchwałach i czekamy, najzwyczajniej czekamy na akty wykonawcze do ustawy o lecznictwie, których nie ma. Więc mamy nadzieję, że, no, że pojawią się i, i w taki sposób otworzy się możliwość dalszych, dalszych działań, tworzenia spółki. Tak, mamy uchwałę Rady, mamy przyzwolenie jako zarząd, natomiast nie ma przepisów wykonawczych, więc nie ma jak się poruszać, po prostu najzwyczajniej nie ma podstaw. Mam nadzieję, że, szyb-, że no będą jak najszybciej, że już teraz po, po uchwaleniu budżetu, że minister, nowy minister zdrowia szybko te przepisy, bo przecież projekty są zawieszone w internecie, na stronach ministerstwa, ale to są projekty, a nie, a nie przepisy wykonawcze. I to byłby następny etap. Możemy, policzyliśmy, można ponad sześć milionów skorzystać z, z takiego, na taką kwotę z oddłużenia szpitala. I no, to nasze działanie, żeby na przyszły rok poprawić substancję, no bo dach jest takim, przy budynku zaczyna się od, od fundamentów i dachu, prawda? Mamy ten eternit, który trzeba zutylizować, to też dodatkowe koszty. I no, chcielibyśmy, żeby planując w perspektywie budowę pawilonu, jednak nie zapominać o tym, że jest substancja istniejąca, że w, w tej, w tych budynkach, bo, bo zgodzi się pan, że szpital rawski zupełnie inaczej wygląda od środka, a ten, a no nie, no ten wygląd zewnętrzny jest taki no, zły. Zły i, i no, mieliśmy dylematy, mieliśmy do wyboru albo piękną elewację i, albo zakup sprzętu do szpitala. Wybraliśmy sprzęt.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.